Kiedykolwiek hipotetycznie doszłoby do konfliktu zbrojnego na terytorium naszego państwa, będzie to podobny konflikt do tego, co dzieje się w tej chwili na Ukrainie. Uderzenie uprzedzające czy mylące by mogło iść z Królewca, natomiast główne pójdzie z Białorusi. Jeżeli nie będziemy mieli G M L R S-ów, nie będziemy mieli dostępności e, atakamsów, nie będziemy mieli dostępności do e, systemu Czumno, no to, to powtórzy się los Ukrainy. Państwo musi podjąć natychmiastowe działania, żeby mm, takie systemy wdrożyć, żebyśmy nie strzelali z armaty do wróbla. Artyleria to bardzo drogi rodzaj wojsk. Widzimy w przekazach medialnych, że coraz mniej jest tych ostrzałów stricte artyleryjskich, natomiast znaczenia nabierają i skalę zwiększają uderzenia rakietowo-dronowe. Dron lata na sztucznej inteligencji, nie wykorzystuje tradycyjnych metod nawigacyjnych. Za niedługo, nie wiem czy doczekam, wojna maszyn stanie się prawdą. Wojny zawsze wygrywa komponent lądowy, czyli czołgi, bojowe wozy piechoty, transportery. Ukraińcy też moim zdaniem nie wiedzieli, jaki stan końcowy osiągnąć tej ofensywy z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Na ten czas nie mieli, do dzisiaj też nie mają środków do tego, żeby prowadzić uderzenia głębokie i działania głębokie. Jakby to mieli, ta wojna już by się dawno zakończyła.
Cała rozmowa na kanale Żeby Wiedzieć.